Zaczynamy kolejnego vloga.
Ubieraj czapkę.
Wychodzimy, ubieraj czapkę. Wychodzimy właśnie. Ja biorę śmieci. Tak, o, super. I ty się ubrał pięknie. Tak pięknie. Pięknie. I kaptuś.
Idziemy.
Dobra, idziemy. Ej, a to? Weźmiesz na chwilę? My dzisiaj właśnie wychodzimy, musimy parę spraw załatwić. I właśnie mój panicz boi się strasznie załatwiać jakieś sprawy. Wiecie, jeżeli trzeba do kogoś podejść, coś poprosić, to ktoś tu jest bardzo wstydliwy. Taki jeden pan. I ja mówię, bo trzeba, rozliczyłam pana na PIT. I trzeba iść po prostu do punktu ksero i powiedzieć, poproszę mi to wydrukować. Specjalnie na pendrive jest tylko jedna rzecz. Zrobisz to, bo on się wstydzi. Bo on się wstydzi. Mamy dzisiaj sporo do roboty, ale nagrywamy właśnie dlatego, że nie siedzimy w domu, tylko jeździmy, bo we wtorek myśmy rano wyszli po śniadaniu, tak jak wam mówiłam, o 20 wróciliśmy. Teraz idziemy tylko, klucz się odbija w kamerce. Zakupy, bo Igor wczoraj mi wywalił znów kwiatki, więc muszę zmienić kwiatki, dwie doniczki muszę kupić. Niestety Castoramy opis są zamknięte, więc idziemy do Carrefoura, Fifi chce jeść i do akwarystycznego idziemy.
Stopień.
Nie zdążyłam. Igor przez stopień przechodził. Dobra. Także. Widzicie, to ja się tak nie bawię. Naprawdę się... A nie, tu jest Jarek. Tak się nie bawię.
No dobra.
Chciałam tylko kupić dwie doniczki i ziemię, cebulę. Ja nie wiem, jak przy tym panie wyszło.
Sama powiedziałaś, że lubisz ogródek.
Tak, i to już jest moja wina, tak? I przy tym panie, jak to powiedziałeś, to sobie kupiłeś za?
Za?
Zachcian.
Nie zachcianki, tylko...
No powiedziałeś zachcianki.
Zachcianki więcej jakbym kupił, to były zachcianki, ale to już było planowane.
Co było? Ja naprawdę szłam tylko kupić sobie dwie doniczki. Do tej jeszcze potrzebuję ten taki pałąk, żeby roślinę przyczepić, ale nie było. I ziemię. Ja już nie chowaj mi jednej ziemi, bo będę zrobić.
Co?
Będę robić. Bo chcę, wiecie co, posadzić właśnie tutaj tak. Mi wywalił tą roślinkę. Ona mi naprawdę ładnie rośnie, więc ją...
Idź indziej, idź indziej. O. Pa, pa, upadł.
Co się stało?
Ściągnij mu portki. Więc muszę ją wysadzić, wiecie co, ją troszkę podanimować. To przesadzić do normalnej ziemi. Doniczkę kupiłam dla tego kwiatunia. Większą, ale to chyba wezmę z innego po prostu, bo widzę, że miałam jeszcze jedną doniczkę kupić, tylko mnie ten pan zakręcił. Bo tą doniczkę będzie na dracenę. A tą chciałam właśnie tutaj, żeby położyć na mój kwietnik, trzeciek. A kwiatuszki są takie. Tak, także teraz będziemy się bawić w ogrodnika.
To jest twoje.
A Jaruś sobie jeszcze dokupił doniczki, bo on będzie sadził jakieś koperki, nie koperki, dziwne rzeczy. Jeszcze tutaj takie. No, także ja swoją część skończyłam. Jaruś właśnie przyszedł do swoich. I pokażę wam moje kwiatunie. Tutaj sobie Jarek już coś przygotowywuje. A ja tak zasadziłam to. Tu. Tutaj przesadziłam, wiecie co, dołożyłam keramzyt. I tu dołożyłam keramzyt do draceny. Też troszkę tego grubosza mojego zrobiłam, tylko wiecie co? Jakby będę musiała jeszcze dać na pałąk, ale nie miałam. To przesadziłam, bo pałąk ze storczyka włożyłam do mojej draceny. I dracena ma większą doniczkę, bo jej doniczka to była ta. Widzicie? Więc ma większą doniczkę, żeby sobie rosła spokojnie. Także ja je jeszcze szybko podleję i robię obiadek dla panów. A co? Aha, no i tam. To wzięłam, wiecie co, z wymianki. Kraków się dzieli. Co to było? Tacie robisz? Mhm. Nie patrzcie się na bałagan, jesteśmy jeszcze przed sprzątaniem. Tak. O, proszę. I to mam z wymianki. Dostałam, wiecie co, takie malutkie, malutkie, jedno, dwa takie ledwo, ledwo. I patrzcie się, jak to tfu, tfu, brzydko rośnie. No. Także niech rośnie zdrowo. Zmieniłam, troszkę dołożyłam wody, dołożyłam keramzytu do tyłu, do dołu. No i jest. Tak. To też rośnie, tylko fifka.
Nie budź mnie, Igor.
Fifka chodzi, troszkę tutaj muszę ziemi, widzę, dołożyć. Także idę jeszcze to dołożyć tutaj ziemi.
Gdzie masz te nożyczki?
Tak. Kwiatkiśmy ogarnęli. Jarek teraz zmienia rybką wodę. Ja robię szybkie jeść, znaczy szybkie. Zrobię nam obiad. Już prawie koniec i lubię wątróbkę. Nie wiem jakby ja lubię wątróbkę, ale nienawidzę jej kurwa kurczaczek robić. Ponieważ strasznie szczera mi właśnie poparzyła, bo pokażę wam tak. Bo tu mam cebulę. Stwierdziłam, że za mało tu dołożyłam świeżej i jeszcze raz to wszystko muszę porobić. A tu jest wątróbka. A, i to wam pokażę. Patrzcie się, jak to wygląda. To jest warzywa na patelnię z przyprawą włoską. I to wygląda szczerze.
W telefonie lepiej niż na żywo. No ale dobra, to jest do obiadu i tam będą ziemniaki. Więc robimy. Jarek tam działa, jak widać, z tymi akwariami. Ja jeszcze kwiatki muszę... Ja jeszcze muszę kwiatki podlać, poukładać. Mam finito. Cieszę się, że wczoraj załatwiłam. Powiem wam, że naprawdę na fajną panią trafiłam, jeśli chodzi o księgowość, bo zapomniałam sobie, że ja w tamtym roku dostałam z YouTube'a pieniądze. No i wiecie, marne grosze, bo marne grosze, ale wiecie, ja nie Nowak. Ja układów z skarbówką nie mam. To mnie za te marne grosze mogli łapać. Ja stwierdziłam, że wolę się to rozliczyć. W przyszłym roku to już zrobię razem z biurem rachunkowym. Tu coś miałam. Z biurem rachunkowym to zrobię i zobaczymy, czy to też trzeba będzie rozliczyć, czy nie. Znaczy, w przyszłym roku pewnie nie, bo w tym roku nie dozbieram do 3 stówek, od 3 stówek dopiero są przelewy. Więc no zobaczymy, ale jak będzie następny właśnie, może za 2 lata będę się rozliczać, no to może wtedy zrobię to z biurem rachunkowym i powiem mi co i jak. Dracyna tam mi, popatrzcie się, strasznie taka jest po jednej stronie obu Marta, ja to wszystko poprzecinam dzisiaj. Ja myślę, że to kot. Ja myślę, że to też może coś, nie wiem. Ale Fifka na szczęście tego nie je, tylko to pogryzie i wiecie, nic się jej nie dzieje. Rozwaliłam sobie ziemię na kwiatuszku, ale będę odkurzać, to pozbieram wszystko, będę sprzątać zaraz, bo pranie czeka. Tylko zjemy i ja się też biorę. Jaruś, mam nadzieję, że mi pomoże, znaczy on będzie kuchnię mył. No ja muszę mieszkanie poukładać, poodkurzać i podłogi chcą myć dzisiaj. Także taki mamy dzień. Ale jestem dumna z tego, że myśmy już tyle zrobili. No ja wiem, cię tata tak zamknął. Ciu! I musisz siedzieć. Także ja się biorę szybko jeszcze za obiad. Przepraszam i... Dobra, idę znowu, tu muzyka idzie. Biorę się za obiad i odezwę się dopiero po. O tym, że jest dopiero 21 za 5, a my skończyliśmy i już zamykam okna. Właśnie Igor będzie robił myju, myju. Czekajcie. Jarek mu robi. Myju, myju, a ja właśnie idę do Biedronki. Grzecznie informuję, że vloga dzisiejszego będę dogrywać jutro, jak przyjdą młode, i chcę zrobić jutro jeszcze co? Szarlotkę. Byłam w Biedronce, kupiłam jabłka, bo nie było jabłek prażonych, więc kupiłam jabłka i będę robić. Teraz jestem grzeczna. Możecie zobaczyć. Ja pracuję. Jaruś gra. Robi mi teraz kanapeczkę. I co? I jest już po 11, ale chcę tego vloga złożyć, także myślę, że no po 12 skończę na pewno, bo jest 26 minut na Boże, materiału. Więc tak to jest taka ponad godzinka roboty. Także bierzemy się za pracę jutro. To, co dzisiaj nagrałam, jutro jeszcze dogram wam kolejny dzień. Jak będą dziewczyny, bo te dziewczyny nagrywam. Te dziewczyny oglądają, wiedzą, że nagrywam i ja też nagrywam, także do zobaczenia jutro. Ja pracuję, żebyście mieli tego vloga najdalej jutrzejszego dnia. Jak obiecałam, tak się odzywam do Was w następnym dniu. Jest już prawie 12 za 15. Ja jestem grzeczna, zupę robię. Zgadnijcie jaką. Ogórkowa. Dawno nie było, więc robię ogórkową. Igor jeszcze nie poszedł spać, ale dzisiaj jest o dziwo grzeczny. Bo nawet jak jest taka cisza, wiecie, to ja lecę zobaczyć, co on robi. Ale na przykład teraz oglądał sobie wiadomości. Moje dziecko, tak. Więc nawet jest grzeczny. I wiecie co? <laughs> Najlepsze jest to, że dał mi się wyspać, ponieważ spał całą noc. Obudził się raz przed 8, ale dałam mu smoczka i dziecko poszło spać. I wstał przed 9. Zaraz. Jakoś tak. Wiecie co? Poczekajcie, odezwę się do Was za minutę, bo poszukam statywu, bo zauważyłam, jak nagrywałam ostatniego vloga, że mnie, o, tak widać. Dobra, jestem. Może będzie lepiej. Może tak. Będzie lepiej. Tak, Guga? Może będzie lepiej, wiecie, bo to jednak przybliża i to tak niefajnie. A ja jednak nie zawsze patrzę w kamerę, tylko się rozglądam. Także jest za 15 12, ja dopiero będę jeść zaraz śniadanie. Stwierdziłam, że chce mi się jajecznicy. Więc zrobię jajówę i Gorek już zjadł grysior i jadł w kuchni, wiecie, bo siedział ze mną. I powiem wam, że nawet ładnie zamiast go gdzieś brać, to w kuchni. Jabłka, jak widzicie, przygotowałam. O, jajka też już dwa widać. Jabłka przygotowane. Gdyż mama nie domknęła, tak? Tutaj mama zamknie. Będę chciała dzisiaj zrobić jabłecznik, szarlotkę, tak jak wam mówiłam. Uczysz się? No, także jestem grzeczna. Robię dalej zupę. Idę poprzemieszać wszystko. Jestem grzeczna i śniadanie bym zjadła.
Bardzo na ciebie nakrzyczał, że nie jestem pewna?
Teraz nagrywam Ania na vloga, więc coś chcesz powiedzieć? Jaką czarownicę? Ja właśnie na ciebie przekładam. Ona mówi, że jest czarownica. Patrzcie, jaka to jest ładna baba. Tylko że ona nie wierzy w siebie. Te twoje włosy to bym ci obcięła i ci zabrała.
Baba Jaga.
A to najlepsza ciocia dla Igora. O, tu jest, proszę.
To jest najlepsza ciocia dla Igora, tak. Mhm. A ciocia mu da telefon. Mhm. Widzicie? Patrzcie, to jest dziecko. Mhm, mu nie pasuje coś. Ale jest zajęty, bo my oglądamy horror. Tak? Ładnie dzisiaj nie wyglądasz.
Cudownie.
Dobra, kończę nagrywanie, bo muszę ją zjebać. No, wiecie co? Ja właśnie zrobiłam się na ludzi, ale włosów dzisiaj nie prostowałam, bo i tak jest beznadziejna pogoda. Ktoś tu jest. I jedziemy do mamy Jarka? Tak. Idziemy do mamy Jarka. Tam Jarek musi trochę jej porąbać drewna. Wracamy i stwierdziliśmy, że dzisiaj musimy zrobić przemeblowanie, bo w czwartek do mnie przyjeżdżają rodzice. Bo w piątek przyjeżdża pan mi zakładać telewizję. Tam z internetem, ze wszystkim. Wiecie co, przy przedłużeniu umowy wyszło tyle samo, co był teraz abonament. A tylko że telewizja i telewizor jest w gratisie. Mamy, wiecie, ten nasz stary telewizor, to co widzieliście. Zresztą pokażę wam w domu, jak będziemy. On jest taki, no powiem wam szczerze, no z 15-letni to tak na spokojnie. 15-letni. Więc no trzeba było <laughs> porobić troszeczkę. I akurat wyszedł w tej samej cenie, a tu wiecie, tak na chwilę, więc każdy telewizor tak naprawdę będzie lepszy niż ten, co my mamy teraz. Tak, i ja miałam mieć poniedziałek wolny i mam, okazało się, czwartek, piątek wolny. I dobrze, bo mam pozmieniane tak zmiany, że właśnie w poniedziałek się tam z Kierą moją rozmawiałam, że przyjdę jej na 6, bo Jarek ma wolne, żeby tam dostawę porobić, bo są przebudowy. No to mam na 6, potem na 7:30, więc mogę spokojnie tego oto pana do żłobka zawozić, a jutro go zawiezie Jarek. Także dzisiaj myślę, że zakończymy tego vloga, ale to dopiero wieczorem zobaczymy, co nam wyjdzie z tych przemeblowań. Także no my jedziemy, jest 12. Mam nadzieję, że na trzecią będziemy z powrotem w domu, bo jeszcze trzeba kupić wodę, żeby nawrócić się i porobić trochę przemeblowań. Więc trochę będzie szurania, więc tak do 8 musimy się, myślę, wyrobić. 8, 9. No, także dzisiaj nas trochę pracy czeka. Także ja nie prostowałam włosów, bo jest na polu, tak. Ja właśnie jestem w sklepie, to jest mój osiedlowy sklep. Także to nie było sensu, bo pewnie może mu pójdę pomóc troszeczkę, to tak jak ostatnio bym miała mokre włosy. Bo ostatnio byliśmy we wtorek u niego, tak, we wtorek. To powiem wam szczerze, że razem przenieśliśmy 4 kubiki drewna tam do jego, do stodoły takiej, czy do shop, nie wiem jak on to nazywa.
Chyba nie stodoła. To nie jest stodoła. Nie wiem, taki duży taki budynek. <laughs> No więc tam przenosiliśmy i byłam cała mokra, bo miałam kaptur założony z tej kurtki, a kaptur jest nieprzemakalny, w sensie nie przepuszcza powietrza, tu było wszystko ok, a głowę miałam jak spod prysznica. Także dzisiaj też postanowiłam nie prostować włosów, bo nie wiem, czemu nie polecę pomóc, żeby to szybciej poogarniać. A my wróciliśmy właśnie. Nie nagrywaliśmy tam nic, bo tylko tak naprawdę Jarek przyjechaliśmy, Jarek pociął drewno tam z mamą. Ja z Igorem siedziałam.
Myślałem, że nagrasz, jak będę ciął drewno.
No właśnie chciałam, ale zapomniałam telefonu. Myślałam, że zapomniałam telefonu, a nie chciałam wychodzić. A my właśnie mamy mało rozpierdol w pokoju. Tak, proszę. Robimy małe przemeblowanie, no bo w piątek ma przyjechać pan montować ten orange światłowód. No i w tygodniu będzie też telewizor 55-calowy, więc on się nie zmieści, bo to jest 32-calowy. On się nie mieści, więc ten idzie do sypialni, a tu będzie ten drugi, więc na razie musimy przetasować trochę meble, bo one i tak potem idą na tą stronę, ale to jak będziemy robić podłogę dopiero. To wtedy znów będziemy robić przemieszanie. Także ja się biorę do pracy dalej. Ja się śmieję, bo właśnie mówię, że idę nagrać mały update naszych postępów. Dalej mamy burdel,
Ale już mniejszy.
ale już mniejszy. Ale burdel został tam. I tutaj właśnie ja działam z telewizorem, więc burdel mamy tu. Więc na razie meble, dopóki nie będziemy przenosić, zegara tam nie będzie.
Może telewizor.
Na środku będzie telewizor po prostu stał. No, trzeba sobie na razie radzić. Jeszcze mebli nie będziemy kupować, bo mamy inne wydatki. A nie jest źle. Powiem wam, że to tak źle nie wygląda. Tu będzie dracena duża stała. A wiecie, co to znaczy? Kolejny pretekst, żeby kupić sobie kwiatuszkę. Będzie kwiatuszek. Będzie kwiatuszek. Muszę sobie kupić.
To do wyrzucenia, nie?
Bo pamiętajcie, nie może braknąć mi kwiatuszków, bo skoro ja wezmę stąd dracenę, nie dracenę, tylko monstera, to coś tam musi być z powrotem. Czekajcie, bo widać, że moje kochanie jest w domu, bo wszędzie się świeci, gdzie go nie ma. Dobra, ja się biorę za tutaj. Siedzę już z pani. O ty pani, czy co ty robisz?
Nie.
No i ja biorę się za ten telewizor, który będzie stał tu. Jaruś jest bardzo zadowolony, że to będzie telewizor, ja mniej, bo ja tyle lat żyłam bez telewizora w sypialni i ja nie potrzebuję. No ale...
Igor jest grzeczny, bo siedzi albo... Co ci? Komuś wali? Komu wali? No, teraz wam dam przebitkę z tego, jak Igor wstawał. Dzisiaj rano. Muszę chyba tutaj dać szczepelki. Igorek, mama nie chce być ta zła, ale już jest prawie 10:00. Byłoby miło. O! Cześć! Mogę światło? Nie jeszcze? Ojej, o jakie oczka zaśpane. No jest za 10 dziesiąta, proszę pana. Byłoby miło, jakby pan wstał. Bo wie pan, co od poniedziałku jest? Wstajemy już wcześniej. Jak nie? Tak. Będziesz wstawał wcześniej. <laughs> Kocham. Nie ma. Kończymy vloga.
Jak kończymy?
No jutro nie będę nagrywać, bo jutro będę robić.
Tak? Dobra.
No jutro mam robić zupę.
O no, akcja, no kurwa, masz tam na... Ja Nie mogę. Nie mogę. Tu oglądać na trzeźwo ligę. Człowiek musi się napić.
Nic nie chcę mówić. Ale ktoś mi ukradł moje winko.
Winko.
O, a tam pisk. Pisklaczek. Pisklaczek. No, także w sumie nie wiem, ile ten vlog będzie miał.
Cicho. Mecz oglądaj.
Ale tak, jest poukładane.
Ruk, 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 gol, gol, gol. Oj, wielkie.
Także my zrobiliśmy, jest poukładane, także jest spoko. Jutro nie będę nagrywać, ponieważ jutro będę miała sporo do roboty, gdyż... Boże, jaka jestem rozmazana. Tak, gdyż będę miała rozwrzeszczanego Igora. Boże, on się w końcu wyżyje w żłobku. W końcu się wyżyje. Także będę miała rozpiszczanego Igora. Muszę zrobić zupę. Chyba zrobię żurek. Żurek zrobię. I zrobię młodą kapustkę z kotlecikiem i ziemniaczkami jutro na obiad. Jarek jutro jest w pracy, ale żeby miał po pracy. Widzisz, jak ja o ciebie dbam?
Cudownie.
Już jest fama, wiesz, na tym. U ciebie na wsi. O Beatce.
Tak, już wszyscy wiedzą. <laughs> Mama poszła. No i zrobiliśmy, jest przygotowane pod telewizor, także w tygodniu Jarek ma akurat wolne, ponieważ jutro idzie do pracy. To jest niedziela, a potem idzie w piątek. I to jest wszystko. No ale w tym tygodniu było 4 razy, właśnie wtorek, czwartek. Nie, jak to byłeś? Poniedziałek, środa, piątek i jutro.
Tak, środa, piątek. No, no, kurwa!
<gasps> Kurwa mać!
Nie umiem tego dobić.
Przepraszam.
Dobrze to zrobił Burlika z tym nawróceniem sobie obrony.
Ale było dobicie.
W tym ustawieniu popatrzymy za chwilę w zachowaniu.
Macie.
To był Kuzdra.
Pierdolę, kurwa, taka szansa.
Też dał się tutaj łatwo wrócić do środka, nie jakby nie kontrolował tego zwodu już tutaj, wcale nie aż takiego trudnego wydawałoby się, a już tak nawyciągnięty.
Wyszło, że pan nie kontroluje wzwodu. Tak powiedział pan przed chwilą. Tak, także my oglądamy mecz. Druga połowa. Jo, widziałeś? Nie patrzyłeś.
Nie, widziałem, widziałem.
No więc my kończymy meczyk oglądać sobie.
Gruba, ładna brama, Raków strzelił z przewrotki.
I wiecie co, i ten posprzątane jest, także jutro nie będę miała czasu nagrywać, więc od razu mówię, że nie będę tego robić. I mam ostatni dzień przed powrotem do pracy i przed nowymi zakwasami, bo oczywiście jak się wraca do Rossmanna po 2 tygodniach, to się ma zakwasy, a co dopiero ja mnie znów nie było miesiąc. Ponad. W sumie mnie nie było 5 tygodni, prawie 6. Nie, 5 tygodni mnie nie było. Także wiecie, zakwasy będę miała tak, że nogi będę miała tak.
Kombinuje, kombinuje tutaj pierwszej na piłkę należało od razu
Także żegnamy się z wami wszyscy. Życzymy miłego oglądania.
Tak, tak.
przyjęcie spowodowało, że znowu wszystkie te drogi, te dróżki, można tak powiedzieć, pozamykane zostały przez broniących warciarzy.
Mam nadzieję, że się podoba to, że kolejny vlog jest tak szybko. Chcesz coś powiedzieć?
Że mam nadzieję, że wygramy ten mecz.
Jezu, a może byś tak się pożegnał?
Żegnamy się, a w maju jak będzie kręcony vlog, jak się uda, takie małe ogródkowe rzeczy, to będzie nagrany vlog z tego.
Wszystkie ciekawe rzeczy, które mógłby robić na połowie przeciwnika.
To co, ale przecież sadziłeś, tak? To jest w tym filmie.
Tak, ale jak wyrośnie, jak nie wyrośnie, to nie pokażemy, że mi nie wyszło.
Czy jak nie pokażemy wam, co Jarek posadził, to wiecie, że nie wyszło.
Ja to nie wyrosło.
Tak, ale po zimnej Zośce mam, oczywiście ja muszę mieć pelargonię, więc Jaruś już wie, że ja muszę mieć 5 tych długich doniczek na pelargonię, tak?
Troszeczkę innej rzeczy, nie przyzwyczai obrońcy do jednego sposobu
Tak.
Widzicie, jaki zgodny chłopaczek?
ataku, że zawsze będziesz, bo on doskonale potrafi się wtedy takiej zachować, ustawiając względem tego na linii oczywiście podaje najczęściej to albo
Tak. I goś jeszcze chyba dojadę, bo jest. I Jarek się tylko wam powiem cieszy, że jutro jest do pracy i ja będę jutro Igora przewijać, bo Igor tak dzisiaj namieszał, ale to tak namieszał, że ja sobie też współczuję. Także do zobaczenia, buziaki i pa.
tutaj Yeboah.